Witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Skoki Narciarskie dwa tysiące sześć i kontynuujemy sobie naszą tutaj y, przygodę, nasz sezon tutaj. I teraz polecimy na Hakubie, tylko w-, najpierw jeszcze tutaj y, potrenujemy na skoczni. Na dużej oczywiście, na prędkość najazdu. No i bardzo ładnie trening tutaj przeszedł. No i lecimy. Cztery skoki w tym odcinku. Może tym razem się nie zapomnę i nie skoczę piątego.
Zapraszam.
Jesteśmy ciekawi, co...
Na treningach.
Pomiń skok. No elegancko jak na razie, pełne skupienie.
Na belce widzimy oczekującego na skok zawodnika.
Nie mylę się w menu. He. Równiutko tutaj utrzymujemy i opa.
Dobrze wyszedł z progu?
Ops, dobra.
To dzisiaj jeden z najdalszych...
sto trzydzieści jeden.
Oto tabela z rezultatami.
No i bardzo fajnie.
Na skok czeka kolejny zawodnik.
No i bardzo niefajnie, co ja zrobiłem.
Mocno wyszedł z progu.
Ale lecę, lecę. Może gdzieś dolecę.
Perfekcyjnie wylądował.
sto dwadzieścia trzy. I pierwszy. Nie, no to już jest nudne. Jak ja byle jak się wybiję i tak daleko lecę. Może przestanę trenować. Start. Szybko to leci.
Widzimy... Na skok czeka kolejny zawodnik.
No. Wiatr zero sześć z każdej st-, ten.
Mała prędkość na początku.
Na każdym odcinku tyle samo. Na dole był tam troszeczkę większy. O jedną dziesiątą. To jedną, tak, nie, dziesiątą.
Doskonałe wyjście z progu.
Ale to nic, damy radę. Nie takie wiatry się przeżywało.
Słabo.
Jejku, jak ja wylądowałem beznadziejnie. Ale i pierwszy i tak.
Oto tabela z rezultatami.
No i co z tego, że...
Proszę Państwa, czekamy na skok tego zawodnika.
Nie.
Odbił się od belki startowej.
Zauważyłem, że jak jeden tutaj etap skoku jest zepsuty, a reszta ok, to i tak się daleko leci. Gorzej jak dwa z paprem. <laughs>
Doskonałe wyjście z progu.
A mi się kliknęło szybko.
To dzisiaj jeden z najdalszych skoków. Tak.
Co, jakiś poziom trudności? Co tam było w ogóle? <laughs> Wiem, że hajs dostałem, ale za co to ja nie wiem. Nie, y, kalendarz, jak to wygląda? Dobra, dwa skoki. Rozwój, trening, cztery, ten i forma. Zatwierdź. No i git. Chyba że formę oleję, będzie trudniej skakać.
Dzień dobry.
No, to jest dobry pomysł.
Mamy nadzieję. Teraz czas na następnego skoczka.
Nie, no znowu kwalifikacyjną lecę.
Odbił się od belki startowej.
I koncentrację diabli wzięli.
Mocno wyszedł z progu.
Bo im potrzebne. No. No.
O, bardzo daleki skok.
To mi się podoba, takie równiusieńkie na środeczku samym.
Przed Państwem
Oho, pokazałem, co umiałem. Pod kolor tych pasków oczywiście chciałem to zrobić. Dlatego.
Mocno wyszedł z progu.
To nie, że ja się zagapiłem. Kogo ja szukuję?
Nie najlepiej wylądował.
A szkoda, bo to był daleki skok.
Na pewno nie sędziego, bo tutaj był faktycznie kiepski skok. No i drugi.
Oglądają
Nie, no serio, trzeba tu formę zjechać.
Na belkę wchodzi kolejny skoczek. I rozpoczął skok.
Bo to za łatwo leci.
Doskonałe wyjście z progu.
Piękne lądowanie.
No i znowu bez telemarku. No ale co z tego?
Mamy nadzieję. Oto przed Państwem tabela z wynikami dziś.
<laughs> Serio. Kalendarz. Dobra, i ostatni skok w tym sezonie. Jeszcze sobie trening puścimy. Na technikę lotu osiemdziesiąt, zero osiemdziesiąt trzy. No to nieźle, jak po już po tyle mi to leci. Chyba że to od formy zależy, jak mogę dużo tych. A, zobaczymy.
Jest. Proszę Państwa, czekamy na...
Wszyscy... Oho, to teraz jakieś drużynowe się zaczynają.
Teraz czas.
Fajnie, bo przynajmniej kwalifikacyjnej nie ma.
Na rozbiegu widzimy następnego skoczka.
Ale za to jest yy, mocny wiatr, który może mi pokrzyżować plany. Ale ja się nie dam, ja się nie dam, ja sobie poradzę.
Dobrze wyszedł z progu?
Ło, na razie sobie nie radzę. Dobra, opanowana, opanowana sytuacja, zdziera mnie. Oj, zepsułem.
Lądowanie w średnim stylu. Chociaż osiągnął
Na...
Eee, jak tam na tle Polski jestem? Zbychu łokieć sto trzy. Co? <laughs> Najwięcej punktów. Nie, to, to i tak wygramy.
publiczność.
Na belkę wchodzi kolejny skoczek.
Dobra, lecę ja teraz. Żółte. A, no i co z tego?
Dobrze zaczął.
<laughs>
Znakomicie się wybił. Bardzo nieudane lądowanie.
Wow, aż se siadł. sto trzydzieści osiem.
Oto przed Państwem tabela z wynikami dzisiejszych zawodów.
Zbychu łokieć, sto dwadzieścia punktów. I tak najwięcej punktów ze wszystkich Polaków. I Polska zwyciężyła. Skończyła się umowa ze sponsorem. Trzeba by coś tu podpisać. A, jest tylko jeden. Ale przynajmniej jakiś droższy. No, no to komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do usłyszenia.